Uwielbiam to miejsce. Jest wyjątkowe, jak ty. Nie, jak ty. Opowiem ci o nim. Założyciel sanktuarium kupił to miejsce, kiedy był bez grosza. Jak mu się to udało bez pieniędzy? Zaczął medytować i ojciec kazał mu kupić górę i stworzyć przykład duchowości dla całego świata. Jak to? Że jeśli będzie realizował swoje marzenia, zdobędzie pieniądze, ale musi w to uwierzyć. I podjął tak wielkie ryzyko? To tak. szaleństwo. Zdobył te pieniądze? Tak, ale nie było łatwo. Jak zaczął coś robić, znów miał pecha, i wiecie, co się stało? Co? Duch góry się rozzłościł. Naprawdę? Człowiek, który zatrudnił tego architekta, wysadził część góry i ona powiedziała mu, że ją rani i musi naprawić szkody. Posłuchał jej i zbudował sanktuarium. Ale fajnie. Zamknij się. Zbudował sanktuarium według wskazań góry i każda jego część jest uduchowiona. Naprawdę? Poza tym to magiczne miejsce. Jeden z najlepszych kurortów i ekologicznych spa na świecie. Dostał nawet nagrodę. Naprawdę? Nie wiedziałem, że to takie fajne miejsce. Tak. Ludzie, chodźcie, wołają nas. Chcą nam coś powiedzieć. Ruchy. Musimy zaklepać pokój numer 22 Witam w naszym domu. Opowiem wam w skrócie historię tego miejsca, z nadzieją, że wniesie ona coś do waszego życia. I inaczej, spojrzycie na to, co było i co będzie. Podobnie jak ja. La historia básicamente Przechodziłem jeden z najgorszych okresów w moim życiu. Totalny kryzys finansowy. I wtedy zaproponowano mi kupno tej góry. Oczywiście się nie zgodzimy. Dwa miliony metrów kwadratowych. Zacząłem medytować ponad 30 lat temu. W pewnej nocy pojawił się mój ojciec, który zmarł, gdy miałem 12 lat. Powiedział Michel, musisz kupić tę górę i zrobić z niej przykład z dla całego świata. Nie tylko dla tego kraju. Człowiek wykańcza i niszczy naszą planetę. Ludzie wyjeżdżają z miasta na łono natury i natychmiast ją niszczą. Budują domy, ścinają drzewa. To musi być miejsce, w którym zamieszkają zdrowi ludzie, wrażliwi i dobrze. Dlatego nazwiesz je sanktuarium. Jego symbolem będzie łabędź, cudowne zwierzę, które nigdy się nie brudzi. Mieszkańcy tego miejsca muszą mieć czyste dusze. Wnuki ich wnuków muszą widzieć te same zwierzęta, czuć te same zapachy. Nie byłoby fair powiedzieć prawnukom, że kiedyś w sanktuarium były orły i strusie, a dziś nie ma już nic. Jeśli nie możemy dać naszym następcom lepszego świata niż nam dano, musimy przynajmniej przekazać im taki sam. Było mi bardzo trudno. Musiałem zaufać temu głosowi i wbrew własnemu rozsądkowi. Miałem ogromne długi. Ale w głębi serca wiedziałem, że dostałem misję z innego wymiaru. Miałem pomóc całemu światu, zmienić paradygmat świadomości i zrozumieć, że naprawdę musimy ratować naszą planetę. Możemy być lepsi, jeśli posłuchamy naszych wewnętrznych głosów. Krótko mówiąc, to miejsce jest jakby ikoną pomiędzy duchem a materią. To projekt z innego wymiaru, którego celem nie było tylko zarabianie pieniędzy. Witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że spędzicie tu niezapomniane i niepowtarzalne chwile i zapamiętacie to miejsce na zawsze. Jeśli się zgodzicie, zakończymy to wspólną medytacją, taką jak na początku. Gotowi? Zamknijcie oczy i oddychajcie głęboko. Trudno jest biegać jak mi, jako ludzie. Tak szybko. Jak się masz, kochanie? Bebe, Idę do spa z Celiny Mimi Vico. Może pójdziesz z nami. Jesteśmy w sanktuarium, gdzie mamy kontakt z naturą. Właśnie. Dajcie mi krzesło. Usiądź z nami. Nie, Ale zjemy razem kolację. Bardzo cię kocham. Ty mnie też? Co robisz głupku? Ty też, Teo. Chodź tu. Nie znoszę was. Nie zabaw zbyt długo. Na razie. Jak pięknie. Cześć. Witamy. Dziękuję. Cześć. Witaj, Mijo. Pięknie tu. Dziękuję. Co to? Wasze nagrody? Tak. Drugi rok z rzędu sanktuarium zostało uznane za najlepszy na świecie kurort ekologiczny i spa. Robi wrażenie. A wy macie dwie takie Tędy proszę Zakochałam się w tym miejscu Proszę mi coś opowiedzieć o masażach W Tima Tonga wykorzystuje się wszystkie techniki masażu Trwa półtorej godziny i robi się go na cztery ręce A pod koniec na cztery stopy Terapeuci pracują nad twoimi plecami, biodrami i nogami Chcę coś takiego Możemy iść od razu Macie floating? Jasne Cześć Witam Mamy też zabieg kamu, który wykonujemy na środku jeziora Ale fajnie Dobrej zabawy Proszę zamknąć drzwi wszystko gotowe. Nasze spotkanie tajemnic odbędzie się w magicznym miejscu. Szkoda, że opuścimy imprezę, żeby być na tym spotkaniu. Zgadzam się z Wiką. Nasza przyjaźń jest ważniejsza niż jakaś impreza. Nie opuścimy jej. Wymkniemy się na chwilę, odprawimy nasz rytuał i wrócimy. Chcecie? Jasne? Idę po chili. Chcecie coś? Ja wezmę trochę sera. Idę z wami. Nie zostawimy cię samej. Możecie już wejść. Wspaniała robota, Mijo. Dobrze przygotowałam spotkanie tajemnic? Jest cudowne. Mam jedno zastrzeżenie Jakie? Po spotkaniu nadal będziemy super mega przyjaciółkami? Jasne, głupta się Kocham was Ja was też Ale najważniejsze jest tam Chodźmy Wiecie co jest najfajniejsze? Że nasze spotkanie tajemnic odbywa się w ostatnim dniu roku. A to dobrze nam wróży. Patrzcie! Niesamowite. Celino, będziesz po mojej prawej. Vico, ty po lewej. Każda z nas musi zapalić świecę. Ok. Róbcie to bardzo ostrożnie, żeby oświeciły nas aniołki. Jak tylko ta świeca zapłonie, już Vico może zapalić moją. Zamknijcie oczy i pomyślcie o najgłębiej skrywanej tajemnicy, która dziś ujrze światło dzienne. Skupcie się. Co to? Słyszałyście? Nie. Mija, skup się. Jesteś pewna? Kto zaczyna?

Nikt nie może się o tym dowiedzieć. Mia. Mia. Dobra. Oczywiście, że kocham Miguela całym sercem, ale jeszcze nie jestem gotowa pójść z nim do łóżka. Po prostu nie mogę. Nie mówcie nikomu tego, co właśnie powiedziałam. Już wiemy, że boisz się seksu. Nie boję się, tylko czuję, że nie jestem jeszcze gotowa. Coś mnie powstrzymuje. A twoje ciało czasem się o to nie dopomina? Jasne. Jak jestem z Miguelem, czuję się spełniona, wolna i czasem, kiedy mnie całuje, mam ochotę na więcej, ale nie mogę. Jak się robi coś takiego, trzeba kogoś bardzo kochać i być całkiem gotowym.

ale kiedyś chciałabym to zrobić z Miguelem, wiedząc, że będzie moim mężem i ojcem moich dzieci. Przesadzam. A ja Cię popieram. Może przesadzam, ale tak to widzę. Nie ma w tym nic złego. Muszę słuchać głosu serca. Racja. Proszę, nie wygadajcie się nikomu. Przecież to samo mogłoby się zdarzyć Wiko lub mnie. Nie martw się. Wiem, że się ze mną nie zgadzasz. Ale właśnie to jest magia naszej przyjaźni. Chociaż jesteśmy tak różne, kochamy się i szanujemy. Dlatego będziemy się przyjaźnić do późnej starości.